Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. W tym odcinku, moi drodzy, mamy po pierwsze główną zasadniczą zmianę, ponieważ mój wieżowiec jest już po prostu coraz wyższy i zyskuje kolejne piętra, więc ogólnie jestem z tego mega dumny, ale moi drodzy, to oczywiście nie jest tego odcinka główny motyw, ponieważ jak sami widzicie teraz na serwerze, po raz kolejny pojawiła się ta postać znana jako HEROBRINE, a więc w tym odcinku pewnie będziemy sobie ogarniali, o co tutaj znowu chodzi i co on... Nie, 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 uciekamy, uciekamy, Jezu, jedno serce, uciekamy szybko, on się znowu pojawił, widzieliście? On się mi po raz kolejny pojawił, dobra, ale moi drodzy, ogólnie zauważyłem, że HEROBRINE się minimalnie ogarnął, ponieważ zawsze mnie tutaj pokonywał po prostu, dawał mi jakieś dziwne efekty, a teraz po prostu zauważyłem, że on się bardzo, bardzo się uspokoił, ponieważ teraz się po prostu do tego ograniczył, że mnie non-stop obserwuje, ale ogólnie mi żadnej krzywdy nie robi, więc to jest ogólnie bardzo fajne. Dobra, moi drodzy, w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu 13 otrzyma ode mnie serduszko, ale trzeba, moi drodzy, koniecznie strzelić suba, bo ja to będę sprawdzał, ponieważ około jeszcze 60% z was tego kanału nie subuje, to są oczywiście codzienne odcinki. Dobra, ale słuchajcie, ogólnie ten cały HEROBRINE się może i mega ogarnął, bo mi już aż tyle tych pranków nie robi, ale nie bez przerwy obserwuje i we mnie strzela tym swoim trójzębem cały czas. I to jest ogólnie dla mnie mega przerażające, ale okej. Może nie będzie aż tak źle w tym odcinku, może mi da chociaż trochę spokoju, bo to jest po prostu, moi drodzy, masakra, że on aż tak na mnie. W ogóle udało mi się mój tutaj wieżowiec minimalnie wyremontować, ale ogólnie tu jest taki mały problem. W tym miejscu są non-stop te barrier bloki, te po prostu bloki niewidzialne, w których są, no po prostu, one są ogólnie niezniszczalne i ich nie mogę zniszczyć, więc jest ogólnie taka trochę lipa, ale spokojnie dałem sobie taki ładny dywanik. Dobra, ale moi drodzy, ogólnie HEROBRINE, zauważyłem również, że no może i sobie tutaj mniej lata, ale się ogólnie chyba bardziej tutaj maskuje, zauważyłem. On się może i mi za jakiś czas... Dostałem potkę na slowness. Ale sami teraz widzicie, on po prostu się o wiele bardziej zrobił tajemniczy. Czemu tu jest w ogóle jakiś pożar? Halo? Czy on znowu coś tutaj kombinuje? Ogólnie. To jest ogólnie dość dziwne, że on się tak teraz maskuje, ale okej, ważne jest to, że mam chociaż teraz tutaj minimalnie spokój, moi drodzy, więc możemy sobie tutaj chociaż chwilkę odsapnąć, ale sam fakt, że dał mi... Czemu teraz mam na 2 minuty? Halo, czemu on mi daje tutaj slowness w ogóle? On właśnie to chodzi, że mi daje te efekty, albo daje potkami, albo w jakiś w ogóle magiczny sposób, więc w ogóle tego nie ogarniam. Ale ważne jest to, że mam chociaż tutaj od chwileczkę... To zniknęło, a było na jeszcze 2 minuty. Jak to się stało? Jakim cudem? Przecież to ja sobie może tutaj zjem jeszcze marchewki, żeby nie było, że zaraz mnie czymś zatruję, a ja będę miał bardzo mało HP. Okej, nie ma tutaj nigdzie, chyba nie. On moje owce wypuścił, nie! I teraz owce biegają na TNT. Super, nie no, super, okej. Tu jest w ogóle... Co on robi, co on robi? Nie, co on robi? Czemu oni tutaj nie... Nie, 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 nie. Ja się na to teraz nie zgadzam, co to w ogóle jest. Tu jest jakaś dziura, nie. Ja stąd uciekam, przecież on chce mi coś znowu zrobić, nie.
Co on robi? Co on robi? Nie! Typie, zostaw mnie w spokoju. On ma trójząb! On ma trójząb! Nie! Uciekam, uciekam stąd szybko! On mnie zaraz tym pokona! Nie, czekajcie, nie, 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 czekajcie. A zrobimy takie pranka. Osuwamy się tak cały czas. Nie, on tu biegnie, on tu biegnie, nie! Tylko nie to, on się znowu On znowu zaczyna, nie, on we mnie strzela znowu, widzicie? Ale on mnie tutaj non stop po prostu prankuje, to jest po prostu jakieś chore. Czemu on to właściwie robi? To jest po prostu taka bardzo dziwna i taka bardzo nietypowa postać, która właściwie nigdy nie wiadomo, jak się zachowa. Okej, teraz tylko sobie tutaj wbijemy, czekajcie. Tu już jest spokój. Co to w ogóle jest za miejsce? Okej, tu jest może ogień. Tu są jakieś schodki, czekajcie, wiecie co? Czy tutaj nie ma? I zniknął, wiecie co? To chyba czas to ogarnąć. A co jak to jest tylko... Czekajcie, bo jak to jest tylko jakaś tajna baza, to moglibyśmy ją sobie ogarnąć właściwie. Czekajcie, wbijamy tam sobie szybko, ale bardzo w to wątpię. Czy tu w ogóle jakieś dziwne schodki, takie netherowe. On jest na górze, moi drodzy, on jest tam na górze, wiecie co? Co on nie? On teraz tutaj tepnął, co nie, nie? On mnie teraz strzela tym trójzębem całym, co on robi? Czemu on mi to robi właściwie? Nie! Typie, zostaw mnie, stój, przestań, stój! Co on robi? On lata! On znowu lata! Ale czemu tak szybko? Czemu tak szybko? On ma mieć... To jest, moi drodzy, jakiś po prostu... On jest nad kreatywem, on po prostu tak szybko biega, to jest po prostu nierealne, żeby aż tak szybko w Minecrafcie biegać. No i teraz mnie jeszcze strzela, no super, super, uciekamy stąd szybko, wiecie co? Może sobie wpłyniemy do wody, uciekamy do miasta, bo to jest w ogóle już poza miastem, bo ta rzeka to jest ogólnie granica miasta. Granica miasta, okej, uciekamy teraz tędy. Okej, co on robi? Czemu tam są jakieś schodki? Moi drodzy, bym sobie bardzo ogarnął tutaj w tym miejscu, ale się teraz bardzo boję. Czemu on w ogóle ma jakiś tutaj dla mnie dziwny plan? Czekajcie, ogarniemy sobie to jeszcze raz. Czekajcie, wiecie co? Jolo, chyba teraz czas tam wbić, bo tego już po prostu nie ogarniam. Płaczka, okej, ale nie ma go tutaj, nie ma go tutaj, wiecie co? Teraz tam wbijemy szybko i zobaczymy, co jest pod tymi schodkami, bo tam po prostu coś musi być, tylko co? Okej, boję się, ale chyba czas zaryzykować i sprawdzić, co jest w tym miejscu. Jestem tego po prostu mega ciekaw. Dobra, wbijamy tam. Okej, tu są jakieś... Co to jest za blok? Czekajcie. Co? On mi dał to... On mi dał adventure! On mi dał Game Mode Adventure, czyli to po prostu sprawiło, że nie mogę nic zniszczyć, ani nic stawiać. Okej, wiecie co? Co? On mi dał... Co on mi zrobił? On mi dał jakiegoś... On mi dał jakiegoś dziwnego speeda. Czekajcie, o co tu chodzi? Ja zaraz tak mega szybko biegam. Co jest grane? Co jest grane? Ja zaraz zginę! Zginę jak nic! Teraz slowness? Nie, nie, co jest? Nie, nie mogę się ruszać, widzicie? Nie, nie! Gracz Elvisa spłonął żywcem, super, nie, super, to ja teraz zrobię, to jest oczywiście mój apartament, ale co to w ogóle było za miejsce? To przecież tam jest jakaś tajna baza, nie mam pojęcia, ale tam na 100% coś było, sami teraz wszyscy widzieliście, że w tym zejściu była jakaś lawa i były jakieś dziwne cegły, tam na 100% coś było, ale teraz w ogóle zginąłem, co ja mam teraz w ogóle zrobić, moi drodzy, nie ogarniam, ale jak on chce mi coś zrobić, to niech on mi to po prostu teraz zrobi.
Co? Ja myślałem, że ja to powiem, to się nic nie stanie. Co? Co on robi? Nie! Zostaw mnie, ty, stój, przestań, stój! Co to jest za miejsce? On ma trójząb, on ma trójząb, wiecie co? Chyba się go musimy teraz po prostu słuchać. Co on robi? On tam wolno trójzębem, o co chodzi? Czemu? Nie! Stój, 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 nie rób mi krzywdy, nie, nie rób mi krzywdy, typie, nie! Dał mi zaraz obumieranie. Co to w ogóle jest? Co to robi? On drzwi zamknął, nie, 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 typie, stój, przestań, przestań. Co to jest w ogóle za miejsce? On mnie tutaj uwięził, czy co? Co on mi zrobił? To jest jakiś jeszcze pokój dziwny. Nie, ja się go tak boję. Ja cię, czemu on w ogóle no co... On się patrzy na łóżko, on się patrzy na łóżko, chyba on mi w ogóle daje zatruć, wiecie co? Nie, idziemy spać, idziemy spać, idziemy spać. Ja ci, ale mi po prostu teraz serce bije 100 razy, 100 razy szybciej. No i co z tego, że idziemy spać? Nawet nie możemy iść spać, bo on jest teraz na serwerze, o co chodzi? Czemu? Po co w ogóle, po co? I bez sensu. I mam teraz tak leżeć? O co chodzi? O, wiecie co, chyba teraz scena, to jest w ogóle też Bobo i Macioch, ja ci, ile to jest w ogóle osób teraz? Czemu oni mi nie pomogą? Halo? Co jest grane? Okej, w ogóle nawet nie mam teraz, moi drodzy, jedzonka. Nawet teraz ja mam jak... Czy on mnie po prostu porwał? HEROBRINE nie porwał, czekajcie, co to było? Tam była jakaś tabliczka latająca, ale moi drodzy, HEROBRINE porwał mnie i zamknął w jakiejś dziwnej celi. Czemu? Co to w ogóle jest za miejsce? Ale teraz nawet ja nie mogę niszczyć i stawiać bloków, przecież nawet teraz nie mam jak stąd wyjść, bo nawet nie mam jak stawiać i niczego niszczyć. Czekajcie, o co tu w ogóle chodzi? Czekajcie, tu jest jakaś tabliczka. Okej, czytam ją chyba. Tu nic nie ma, tu teraz nic nie ma, ale czemu mam ten dziwny game mode? Tu jest w ogóle jakaś nitka? Halo, tu jest jeszcze... Okej, co on robi? Czemu on jest akurat brzozowa? Czekajcie, ogarniemy, co tutaj będzie, bo jestem tego szczerze bardzo ciekaw, co on teraz tutaj knuje, bo to jest po prostu bardzo podejrzane. W ogóle on teraz dwa serca. Jak ja mam to właściwie przeżyć? To nawet nie ma szans na to. Ale co on robi teraz? Co on robi? Mam Game of Survival, ale... Do jutra? Czemu do jutra? O co mu chodzi? Jak ja mam stąd teraz wyjść właściwie? Nie! Umrę, umrę! Obumieranie, obumieranie. Przecież ja mam teraz półtorej serduszka, półtorej serduszka, okej. Przecież co, po prostu może się teraz uspokójmy i ogarnijmy, o co tutaj chodzi. On tu chyba jest na niewidce, czekajcie, ogarniemy, dobra. Nie, umrę jak nic, mam teraz pół serca, pół serca mam. I mam w ogóle teraz zero jedzonka, no widzicie? Gracz Elvisoo obumarł, o co chodzi niby? A ja teraz mam tutaj spawna, nie! Ja stąd nie wyjdę. Nie, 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 uciekamy stąd szybko, uciekamy stąd, moi drodzy, gdzie to były drzwi? To były drzwi! Ja tu chcę wyjść, lol! Wychodzimy stąd szybko, przecież tutaj były drzwi i tu była ta dziwna krata, uciekamy stąd szybko. Ale czy oni tutaj zamkną na zawsze? Nie, uciekamy stąd, przecież tutaj były jeszcze sekundę temu w tym miejscu były drzwi, moi drodzy, przecież to jest chore. Skrzynka, to jest jakaś skrzynka. Czekajcie. Ona jest przecież pusta. To jest chyba pułapka skrzynka, nie, przecież jak będzie jakieś teraz TNT. Nie, uciekamy zaraz szybko, może mi się jakoś tutaj uda to po prostu uciec, czekajcie. Jeszcze tylko tam cegłę, uciekamy. Ale mam plan, przecież możemy stąd wyjść po prostu dołem, czekajcie, czy tu jest netherrack, uciekamy, uciekamy. Gościu, nie bij mnie, stój, on mnie tutaj bije, uda się, uda się. Tu jest bedrock! Tu jest bedrock, co?
Przecież tu jest poziom 53. On tu w ogóle jest, widzicie, on tu w ogóle jest. Nie, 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 nie. On mnie porwał, HEROBRINE mnie po prostu porwał. Nie, uciekam stąd jakoś, tylko jak. Tu jest może i to, ale tym się nawet nie mamy jak najeść. Tu jest jakaś może i przecinarka, ale to właściwie nie zrobi, czekajcie. Tu jest ta cała czaszka, wiecie co? Ja sobie tutaj wezmę i sobie ją wezmę może na głowę, lol. Wyglądam zaraz jak kozak. Czemu nie? Stój, to przecież ja znowu umrę. Typie, stój, przestań, przestań, stój, stój, stój. Co to w ogóle jest za miejsce? Halo? Nie, nie strzelaj, przestań. Co? Czemu on w to strzela? Dorsze? Po co mi są właściwie ryby? Aha, żeby coś jeść. I w sumie on jest aż taki głupi, jak myślałem, okej. Ja sobie tylko teraz szybko. Okej, tu są te całe brodawki, ale nimi się teraz nie mogę najeść. Tu jest w ogóle jakaś kula ognia, o co tu w ogóle chodzi, moi drodzy? Czekajcie. Tu jest toaleta? Czy HEROBRINE mi zrobił jacuzzi? Co, czekajcie. Ej, nie! Co jest? Nie, nie, nie mogę stąd wyjść. Ej, tu jest... Ej, czujecie, że to jest tak, że jak tutaj wejdę, to mogę stąd tylko wyjść, to otwierając. Czemu tu jest pisuar? No. Czemu tu jest po prostu kibelek? Halo? Czemu tu jest nawet spłuczka? Co jest grane? Czy on mnie uwięził w jakiejś... Nie! Nie, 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 nie! Stój sobie, stój, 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 nie, pół serca, pół serca. Pół serduszka, było tak blisko, żebym umarł, ale spokojnie, na szczęście żyję. To jest w ogóle surowe. I przecież ja teraz jem surowe ryby, ale tu jest w ogóle jakaś masakra. Czekajcie, co teraz zamknął? Tu są teraz kraty, to przecież... Czemu to jest to obumieranie cały czas? <gasps> A wiesz, o co chodzi? Te róże dają mi te efekty właśnie, trzeba je teraz zniszczyć po prostu. One mi właśnie dają ten efekt obumierania. Niszczymy je teraz szybko, niszczymy je. Tu była jakaś jeszcze, nie wiem, nie ma już chyba tutaj żadnej. Ej, to była ich wina, po prostu nie wierzę, po prostu nie wierzę w to. Wiecie co? Dam sobie tutaj może tutaj skrzynki. Okej, ale tutaj stoi. On mnie, widzicie, on mnie zaraz pilnuje. Muszę mnie zaraz tymi swoimi oczami patrzy. Ale to jest straszne, ja ci, wiecie co? Może jakoś tam teraz wyjdziemy, ale jak? Czekajcie, tędy sobie może jakoś, przecież tutaj nawet nie ma wyjścia, widzicie? I nawet gdybym chciał wyjść, on mnie pilnuje, widzicie? On teraz stoi w tym wejściu, ale chyba zniknął, widzicie? Chyba zniknął, okej, mamy chyba teraz chwilę, żeby się jakoś ogarnąć, dobra. Może tutaj coś będzie, co? Czekajcie. Tu jest bedrock, ale ten nawet nie wejdę, przecież tu jest ta kratka, nie. Nie ma szans, przecież tu jest bedrock, przecież to jest kratka 5 za 3, przecież nawet nie ma jak stąd wyjść, czekajcie. Wezmę sobie to teraz odłożę i wskoczymy do lawy, może to będzie jakieś przejście, co? Przejście jakiekolwiek. Nie, tu nic nie ma, gościu, tu nic nie ma. No i znowu teraz spłonąłem, ja cię, okej, wiecie co, bierzemy to jedzonko i musimy teraz koniecznie jakieś wyjście znaleźć, koniecznie. Tu jest może jakaś czaszka banery, ale po co mi są właściwie banery, czekajcie. One przecież nic nie robią. One absolutnie nic nie robią, co mam teraz właściwie zrobić? Może ten, a tu jest w ogóle kula ognia, co ona robi? Czekajcie. To ona podpala, ona podpala. Nie, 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 ja teraz płonąć nie chcę, czekajcie, ale po co jest w ogóle kibelek w Minecrafcie? Halo, czemu? Tu jest w ogóle nawet glowstone.
Okej, tu jest jeszcze żelazo. Ej, czekajcie, bo teraz mamy bloki, teraz mamy po prostu blok, więc możemy chyba jakoś stąd wyjść. Mamy chyba tu. Okej, tam się. Wiecie co? Boję się, co tam może być, a jak on zobaczy. Trójząb tu jest, jeszcze trójząb, czego tutaj nie ma nigdzie? Co to było? On tu jest, on tu jest, on tu jest! On mnie gnębi, on mnie gnębi, on mnie znowu gnębi, uciekamy stąd. Będziemy się teraz po prostu chować w toalecie. Będziemy teraz w toalecie. Otworzymy teraz w ogóle do jacuzzi, więc teraz XD. Spoczko. Ale jak stąd teraz wyjść, moi drodzy? Przecież tu jest pewnie tyle sposobów, ale jestem taki nieogarnięty. Może coś za obrazem. Nie wiem, przecież tu może być gdziekolwiek, jakiekolwiek wyjście. Może pod łóżkiem? Nie ma nic, nie ma nic, ale właściwie teraz jak umrę. Nie, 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 uciekamy, uciekamy do toalety. Zamykamy się tutaj, zamykamy się tutaj. Ale czemu on w ogóle uwięził? Czemu? Po co? Jaki ma w ogóle sens? Przecież. Nie, umieram, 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 nie. Typie, stój, przestań, przestań, stój, nie, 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 uciekamy, uciekamy, nie, on się teraz w ogóle tutaj kąpie, halo, co tutaj chodzi, to jest moja toaleta. Nie wiem, co mam teraz zrobić, jemy teraz tylko dorsze, ale one są w ogóle surowe, one są tak, tak bardzo niedobre, bo są surowe, dobra, wiecie co? Wezmę sobie teraz to, założę to. Ja w ogóle chyba możemy zrobić sobie withera tutaj, czekajcie, ogarniemy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie, on tu jest, on mnie bije, on mnie bije, typie, stój, czekajcie, nie, starczy mi? Nie, nie, mam być tylko teraz jedną czaszkę, jedna czaszka, nie, nie starczy mi nic, nie starczy mi nic, uciekamy stąd. Uciekamy, dobra. Niech on tylko stąd zniknie. Ogarniemy to jakoś. Czy grzyby można jeść? Nie, nie można. Przestań, stój! Stój, typie, stój, przestań! Nie, uciekamy do toalety. Okej. Okej, czy on sobie stąd uciekł? Bo chyba mam plan, jak stąd wejść. Wiecie co? Mam. Nie, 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 nie! Nie rób tego, nie, stój! Stój, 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 nie! Nie, nie! On by to zrobił, widzieliście to? On by go tutaj zrespił, jacie, ale to było mega, mega niebezpieczne, co? Okej, spoko. Nie, on tu jest, typie, idź sobie, idź sobie stąd, idź sobie! Stój, przestań, uciekamy stąd, moi drodzy, ale nie mamy jak. Niech on tylko. Co to jest? Spowolnienie, okej, czyli teraz po prostu wolniej chodzimy. Typie, idź sobie, bo ja stąd uciec, lol. Teraz, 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 nie! Nie, nie, nie! Boję się, niech on sobie po prostu idzie. Ale mam plan, żeby stąd zwiać, ale mam genialny plan, tylko potrzebujemy. Ale jak ja teraz stąd wyjdę, co? Dobra, moi drodzy, mamy już plan. Bierzemy teraz to, bierzemy to. Przecież tam była nitka, widzieliście, tam była przecież nitka. Możemy stąd po prostu teraz wyjść. Okej, tylko niech sobie on stąd teraz idzie. Myślisz, że uciekniesz? Raz, dwa, trzy, starczy mi. Czekajcie, ale teraz bardzo ważne pytanie, czy to mi teraz zadziała? Tylko potrzebujemy teraz bloku, więc weźmy sobie teraz to. Okej, cztery. I teraz go tylko kładziemy w tym miejscu. Cyk, teraz tak. Dobra, please, żeby zadziałało, teraz please. Gościu, pliska, okej. Działa! Działa! Tylko teraz jak? Uda się? Nie, nie udało się. Działa! Udało się, moi drodzy, uciekamy stąd teraz, uciekamy, udało mi się! Udało mi się w ogóle tutaj znaleźć wyjście, ale masakrycznie dobrze, udało mi się, moi drodzy, wreszcie. Po tylu w ogóle tutaj minutach odsiadki, ja ci, ile to w ogóle Okej, udało się, udało się. Teraz tylko szybko wbijamy do miasta. Musimy iść na komisariat, żeby to po prostu jakoś zgłosić. Nie mam pojęcia, co mam teraz w ogóle zrobić. Uciekamy teraz szybko. Dobra, wychodzimy stąd. O jać, ile tu jest w ogóle, moi drodzy, nerwów. Czemu on się akurat na mnie i na Maciocha tak bardzo uwziął? Wiecie co? Może go teraz nie ma i on właśnie gnębi Maciocha, bo on ogólnie najbardziej gnębi mnie i Maciocha, zauważyłem. Okej, uciekamy stąd teraz szybko. Ja ci, ile tu jest w ogóle nerwów, wiecie co, wbijemy sobie może gdzieś tutaj, ale teraz nawet nie mam klocków, co ja teraz zrobić właściwie? Wiecie co, możemy tutaj może wbić od spodu, wiecie? Może od spodu, tylko tutaj tędy wbijemy sobie, okej, cyk. Żyję? Okej, mam ogólnie mała chyba, ale żyję, dobra, nawet na razie jedzonka, moi drodzy, okej, uciekamy sobie teraz szybko na sam dół, uda mi się. Tu jest wejście do mojego... Nie, zombiaki, tylko nie one, tylko nie one. Uciekniemy sobie może tędy, co? Tu nie ma nawet wyjścia, musimy tędy wyjść, po prostu musimy tędy wyjść, uda się. Nie gonią mnie? Chyba nie, okej, uciekniemy, uda się, dobra. Otwieramy zaraz to. Tu jest oczywiście już mój domek, udało się. Ja ci, udało się, tylko teraz, moi drodzy, jedzonko. Bierzemy sobie może tutaj jakieś... O, kurczaki, to są kurczaki, bierzemy je sobie tylko teraz. Okej, cyk, jemy je. I teraz tylko musimy sobie takoś zwiać, czekajcie. Tu były jakieś oczywiście itemki. Ale to możemy sobie wziąć, żeby się przed nim w ogóle obronić. Czekajcie, bo tu jest tylko motyka. Diaksowa klata i jakieś spodenki. Może to jest ogólnie bardzo, bardzo mało wytrzymałe. Czekajcie, co to było? Co to było? Przecież tutaj coś było. Ej, tak się teraz cykam, ale to tak się teraz mega cykam, przecież on tutaj można jakieś dziwne zawodować efekty, przecież wczoraj jeszcze przez niego latałem, on mi dał jakiś efekt lewitacji i przez niego się non stop unosiłem w powietrze, to przecież to było straszne. Okej, tutaj chyba nic nie ma. Nie ma go tutaj nigdzie? Nie ma go, ja ci, tu jest znowu, czekajcie, jakieś może jeszcze jakieś inne itemki. Przecież tu nawet nie ma nic, tutaj nie ma absolutnie nic. Przecież on jeszcze wczoraj moją skrzynkę ze złotem zniszczył, przecież tutaj miałem swoje całe złoto. Nie ma go, to wiecie co? Już wiem, przecież bierzemy łuk i uciekamy stąd. Okej, tylko teraz tak, kusza, wiecie co, no, może nawet kusza, strzały. Uciekamy teraz na samą górę, tylko potrzebujemy teraz kilofa. Raz, dwa i teraz, wiecie co? To może być nawet kilof z kobla, nawet z niego, dobra. Raz, dwa, trzy. Kraftujemy i stąd teraz po prostu uciekamy, dobra. Tak szybko teraz, tak. I tak mam, okej, moi drodzy, może mamy bardzo zły kilof, ale ważne, że jakiś mamy. Okej, to są w ogóle zombiaki, okej, uciekamy stąd teraz szybko. Szybko, to jest w ogóle ten dywan, nie! Nie, jak ja mam stąd teraz w ogóle wyjść? Okej, tędy może. Widzicie się? Mam znowu slowness, okej. Bloczki mam teraz, okej, uciekamy tędy. Udało się, okej, i teraz tylko szybko stąd wychodzimy. Tu jest dziura. On tu był, widzieliście? On tu był, on tu po prostu był. O nie, uciekamy stąd. Mój konik, nie! Mój konik, stój, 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 nie mój koń! Przecież on go prawie zabił! On go zabił prawie, przecież... Jak on po prostu mojego konia rozwali, to ja po prostu tą serię kończę. Nie ma w ogóle szans. Widzimy, że on w ogóle porwał konia Bobo, ale na szczęście nic mu nie zrobił. Na szczęście, okej, wiecie co?
Nie, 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 przecież jak on z nim stąd spadnie, to on zginie. A nawet jak wpadnie do wody, przecież tam jest w ogóle mnóstwo lilii, więc mój konik może po prostu umrzeć. Nie, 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 nie ma szans, w ogóle nie ma szans. Uciekamy stąd, moi drodzy, uciekamy stąd. Ja tego nawet po prostu nie chcę widzieć, widzicie? On z nim sobie w ogóle teraz gdzieś poleciał, nie ma w ogóle szans. Nie, ile tu jest w ogóle, moi drodzy, nerwów, wiecie co, może ja kuszę, ale po co mi jest ono w ogóle potrzebne, jak on ma jakieś dziwne moce, bez kitu. Okej, uciekamy stąd teraz szybko. Mam kuszę, ale co z tego właściwie, teraz co z tego? Możemy sobie, nie wiem, może wbijemy sobie do Abry jakieś itemki, może on ma jakieś fajne itemy, co? Czekajcie. Ma hełm złoty, okej, wiecie co, ja sobie teraz może i wezmę, bo to jest po prostu bardzo sytuacja krytyczna. Okej, tu jest inny hełm, wiecie co, ja sobie tutaj teraz wezmę, dobra. Okej, wiecie co? Chyba chociaż teraz nam dam na chwilę spokój, dobra, tu jakaś skrzynka. Tu jest w ogóle złoto, jacie! A tu jakieś temki. Ile diamentów? Skąd oni to w ogóle mają? Jacie, wiecie co? Możemy chyba zaraz sobie gdzieś tutaj zwiać. Tylko gdzie? Teraz właśnie gdzie? Przecież teraz wszystkie miejscówki on po prostu zna. Przecież on może być teraz wszędzie, w każdym miejscu w mieście. Jacie, wiecie co? Może sobie po prostu teraz wbiję do Maciocha. Może... Co to było? Co to było? Co? On mi dał skórę smycz, wiecie co? Ale wiecie co? To jest po prostu prank, ponieważ on z koniem Bobo tak samo robił, a konik Bobo oczywiście żyje, więc to jest na pewno jakiś prank i na pewno teraz mój konik Albert żyje. Spokojnie, moi drodzy, wiecie co? Nawet się nie ma tutaj co martwić, ponieważ trzeba się być po prostu teraz dobrej myśli, okej. Co to się w ogóle dzieje? Tu jest w ogóle Maciek, elo Macioch. Elo Macioch, elo Macioch, elo Macioch, ja uciekam teraz stąd, moi drodzy, szybko, uciekamy stąd szybko, okej. W ogóle mam teraz straszne lagi chyba, czekajcie. Okej. Okej, wiecie co, moi drodzy, ale tak się bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za oglądanie tego chorego odcinka. No i co? Subskrypcja, dzwoneczek, komentarz w górę, widzimy się jutro, ponieważ na moim kanale są codzienne odcinki o godzinie 13. Dziękuję wam, moi drodzy, bardzo, trzymajcie się i wbijcie też na mojego Instagrama, ponieważ macie do niego link w opisie, a ja teraz po prostu idę stąd uciekać. Dziękuję wam, trzymajcie się, siemano, elo i yo!